Cześć, siemanko, ja jestem Lolo, a to jest karczma. Albo inna gra. A to jestem Facio. Coś tam mówi, nie wiem. A to jest jedna gra Shake and Fidget. Ja tak sobie mówię, nie wiem, czy dobrze. A my od razu zaczynamy. I widziałem moją koleżankę w komentarzach. I jest tu fajny łuk. Szczęście dodaje dwadzieścia osiem, a ja na razie mam w moim łuku zero. siedem obrażeń dodaję też. Tylko siłę odejmuję, czyli obronkę. Ja sobie dwa razy dodam. Ale zobaczcie, jak drogi jest ten łuk. I dlatego nie mogę zakręcić. Już kręciłem i wypadł mi kamulec. Ale ten mały. Właśnie minął. Nie ten, tylko ten. Właśnie. Oj. Tu jest karczma. I jest wystawa grzybów. Mm. Więc no trochę szkoda, jeśli niektórzy ludzie nie grają. Ominie ich. Wystawka grzybów. Drzewko zapachowe Głupola, drzewko zapachowe cieniasa. O. Nie wierzę. O kurczę, się zbagowało. Bagi. Okej, jesteśmy znowu. Niby nic się nie stało. Ale co miało się stać? Hmm. Doktor Abuwu. Aha, to tak wygląda nasze miasto. A co? A tutaj była stajnia. Tu jakaś studnia marzeń, a tu karczma. Ohydny gremlin. On jest ohydny, ale nie trudny. Owca. Owca. Zadanie pod nazwą owca. Stać już prawie nas na łuk. Tylko parę groszy jeszcze brakuje. Je, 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 je. Chyba, że... Chyba...
Potrzebujemy teraz łuku. Yeah, mamy nowy łuk. I nowe strzałki. Nareszcie nowy łuczek. No, wcześniej mieliśmy proce. A tam sobie mieliśmy proce i dalej nam chcą sprzedawać te proce. A ja mam przy sobie wodę, więc nic nie widzieliście. I tak jest ważne. A nie wiem. Nie wiem, co teraz kupować. My już to kończymy. Okej, kill. Kill dla nas. Czy ktoś w ogóle kiedyś przegrał na tych walkach? Bo mi się wydaje, że nie. A tu są popiski takie sobie dziwne. Okres wynajmu, czas podróży. A po co w ogóle krowa kupować? Co mu robi krowa? Krowa robi mumu. Właśnie skumałem. Skuteczny do każdego plugawego smokogryfa? Gryf smok. Tygrys niegdyś były słodziutki. Królestwo za konia, koń za królestwo. Co ty tak machasz łapami? Um, co u doktora B W? Zakręcimy kołem? I co, panie? Drewno. Cztery chyba. A zakręcimy jeszcze raz.
No kamulce? Nie, to jest złe. Ten doktor Abubu jest zły. Pójdę do mojej postaci. Zobaczyć, ile tego mam do pomijania. O kurczę, znowu lagi. Ile mam? Jedno. Może ktoś kiedyś dołączy do mojej gildii, ale nie jestem pewny. Dziwnie to z tyłu wygląda. To jest Walkiria? Tam z tyłu? Obok tego gangu Lola? A ten nie wie, co robi na suficie. To jest śmieszne. Poczta. Okej, idziemy na karczmę. Pozdrawiam Niki. Czyli Nikolę. A my... A my znowu to atakujemy. Teraz nie wiem, na co zbieram pieniążki. A to będzie ostatnia walka. Więc siema. Albo wiecie co? Pomyślałem, że na arenie zawalczymy ostatni raz. A karczmę to ja poczekam. Okej, jak obiecałem, wybieram. Dawaj go. Oj, niestety. Okej. To ja się tym akcentem z wami żegnam. Siema, elo. Szkoda, że przegrałem.